Serwus panowie, 4 lata temu przeprowadziłem pierwszy w Polsce niesponsorowany ranking bukmacherów oferujących swoje usługi graczom w Polsce. Przez te 4 lata wiele się zmieniło w tym świecie. W 2022 roku niekwestionowanym liderem rynku były dwa najstarsze brandy, STS i Fortuna, które miały wówczas około 75% całego rynku. Ale te czasy się skończyły. Dzisiaj firmy takie jak Betclic i Superbet dogoniły, a nawet przegoniły takie marki jak Fortuna pod względem sumy przyjętych zakładów w Polsce. Różnice technologiczne i ofertowe dzięki ogromnym nakładom pieniężnym również w dużej mierze się zatarły, a cały rynek przede wszystkim po prostu dojrzał. 4 lata temu, kiedy przeprowadziłem pierwszą edycję rankingu Bukmacher Top, na polskim rynku mieliśmy 17 firm bukmacherskich. Od tego czasu 4 firmy przestały istnieć. Nobelbet, Totolotek, eWinner oraz BetX. A chyba jeszcze o BestBet24 zapomniałem. Firmy te zajęły w moim rankingu miejsca 9, 13 i 17, więc można uczciwie powiedzieć, że mój ranking dość dobrze podsumował jakość produktów, które wówczas oferowali ci bukmacherzy. Ranking wygrał Superbet, który w tamtym czasie był jeszcze przed rebrandingiem, ale mój ranking już wtedy potwierdził, że będzie to bukmacher, który namiesza w polskiej bukmacherce. No i namieszał. Dopiero prawie 2 lata później postanowiłem rozpocząć z nimi współpracę jako z pierwszym bukmacherem w Polsce. Od 2022 roku pojawiły się 3 nowe brandy, które nadal funkcjonują. Podkreślam to, ponieważ były też dwa brandy, które pojawiły się w 2022 roku lub później, a mimo to nie ma ich już na naszym rynku. Mowa tutaj o VetArenie oraz o BestBet24, firmie, która zawinęła się z pieniędzmi klientów. Wtedy testowałem bukmacherów w 5 kategoriach, a mianowicie wysokości marży bukmacherskiej, czyli gdzie mamy najwyższe kursy, bonusu powitalnego, oferty okresowej i stałej, łatwości obsługi aplikacji oraz szerokości oferty bukmacherów. I wiecie co? W tym roku zrobię dokładnie tak samo. Wezmę na warsztat wszystkich 16 bukmacherów, którzy w styczniu 2026 świadczą swoje usługi dla Polaków i sprawdzę ich właśnie pod kątem tych 5 kategorii. Zasady są proste. Każdy bukmacher będzie zajmował miejsce od pierwszego do 16 w danej kategorii. Jeśli bukmacher zajmie pierwsze miejsce, otrzyma 16 punktów do rankingu. Drugie miejsce to 15 punktów, a ostatnie miejsce to 1 punkt do rankingu. Po 5 kategoriach i sumowaniu wszystkich punktów wyłonimy najlepszego bukmachera w Polsce.
Przede mną minimum 5 tygodni ostrej tyrki, żeby dokładnie sprawdzić wszystkich 16 buków. Zaczynam od marży bukmacherskiej, czyli wysokości kursów i już za tydzień dowiecie się, który bukmacher oferuje najwyższe kursy w Polsce. Napiszcie w komentarzu, czy uważacie, że w moim plebiscycie powinna pojawić się jeszcze jakaś kategoria. Dajcie swoje predykcje, który bukmacher będzie najlepszy w Polsce. Pamiętajcie, że jeśli chcecie otrzymać ekstra wiedzę o zakładach bukmacherskich, to dołączcie do grupy Bogowie Bukmacherki, link w opisie tego filmu i pamiętajcie, że gracze grają, a sracze srają.